Dźwięk tłuczonej porcelany rozszedł się echem po marmurowej posadzce, przypominając wystrzał z pistoletu. Siedemdziesięcioletnia Helena zamarła, patrząc na skorupy swojej ulubionej filiżanki, jedynej pamiątki, jaką miała po zmarłym mężu. Ale to nie strata przedmiotu bolała najbardziej. Bolał wzrok jej synowej. Wynoś się stąd! Krzyknęła Kinga, a jej twarz zazwyczaj idealnie umalowana, teraz wykrzywiona była w grymasie czystej nienawiści. Mam dość twojego szurania kapciami, twojego zapachu starych leków i tego, że ciągle patrzysz mi na ręce. To mój dom, mój i Marka. Helena spojrzała błagalnie na swojego syna. Marek stał w rogu kuchni, wpatrzony w ekran nowoczesnego telefonu. Nawet nie podniósł wzroku. Marku, szepnęła matka, a jej głos drżał. Synku, przecież ja przepisałam wam tę działkę. Obiecaliście mi dożywocie w ciepłym pokoju. Marek wreszcie westchnął, jakby matka była dla niego natrętną muchą. Mamo, Kinga ma rację, denerwujesz ją. Ciągle narzekasz, a my potrzebujemy przestrzeni. Robimy remont gabinetu. Twój pokój jest nam potrzebny. Ale gdzie ja mam się podziać? Na dworze jest minus dziesięć stopni. Helena poczuła, jak łzy napływają jej do oczu. Do przybudówki, warknęła Kinga, otwierając drzwi tarasowe. Lodowaty wiatr wdarł się do ciepłego salonu, poruszając drogimi zasłonami. Tam jest twoje miejsce, stara stróżówka. Przynajmniej nie będziesz mi tu smrodzić. Helena chwyciła swój płaszcz, który Kinga rzuciła jej pod nogi. Czuła się jak śmieć. Wypychana z domu, który budowała własnymi rękami czterdzieści lat temu, zanim nowoczesna willa synowej przykryła fundamenty jej dawnego życia. Gdy starsza kobieta przekraczała próg, słysząc za sobą trzask antywłamaniowych drzwi, wiedziała jedno. To nie był koniec. To był dopiero początek wojny, której Kinga w swojej arogancji nie przewidziała. Noc w przybudówce była koszmarem. Budynek, który kiedyś służył za warsztat męża Heleny, nie był ogrzewany. Ściany były cienkie, a jedynym towarzystwem Heleny był stary piecyk olejowy, który ledwo zipał. Kobieta otuliła się trzema kocami, drżąc z zimna. Przez brudne okienko widziała swój dawny dom. Willa lśniła jak statek kosmiczny. Wszystkie światła były zapalone. Kinga urządziła przyjęcie dla przyjaciółek, świętując odzyskanie wolności. Helena widziała ich cienie tańczące z kieliszkami wina. Widziała parę, która ulatywała z podgrzewanego basenu w ogrodzie. Słyszała dudnienie basów z drogiego systemu audio. Oni pławili się w luksusie, podczas gdy ona, kobieta, która oddała im wszystko, zamarzała kilkanaście metrów dalej. Ale Kinga zapomniała o jednym. O czymś, co wydarzyło się trzydzieści lat temu, gdy dzielono te grunty. Helena wstała z trzeszczącego łóżka, podeszła do starej metalowej szafki pancernej w rogu warsztatu. Drżącymi dłońmi wykręciła szyfr. W środku leżała pożółkła teczka przewiązana sznurkiem. Dokumenty notarialne, mapy geodezyjne. Helena uśmiechnęła się smutno.
Jej mąż był inżynierem starej daty. Był przezorny. Kiedy następnego ranka Kinga obudziła się w swojej jedwabnej pościeli, czuła się panią świata. Wstała, by wziąć gorący prysznic w swojej łazience ze złotą armaturą. Odkręciła kurek. Nic. Tylko cichy syk powietrza. Zmarszczyła brwi. Spróbowała włączyć światło przy lustrze, by sprawdzić makijaż. Ciemność. Marek! Krzyknęła. Dlaczego nie ma prądu? Marek wbiegł do sypialni, trzymając telefon. Nie wiem, kochanie. System inteligentnego domu padł. Bramy wjazdowe są zablokowane. Rolety antywłamaniowe zostały w dole. Jesteśmy zamknięci jak w klatce. Nie ma Wi-Fi. Nie ma ogrzewania podłogowego. Zadzwoń do elektrowni, natychmiast, płacimy im fortunę. Po godzinie nerwowych rozmów Marek zbladł. Odłożył telefon i spojrzał na żonę z przerażeniem. Kinga! W elektrowni i wodociągach mówią, że u nich nie ma awarii. Dostawy są realizowane. To dlaczego ja marznę we własnym domu? Wrzeszczała Kinga, narzucając na siebie futro, bo temperatura w nowoczesnej, przeszklonej willi spadała błyskawicznie. Powiedzieli, że problem leży w głównym węźle rozdzielczym, fizycznym przyłączu. To idź to napraw. Gdzie to jest? Marek przełknął ślinę. Według planów główny zawór wody i stary transformator, który zasila całą posesję, znajdują się w przybudówce. Kinga parsknęła śmiechem, choć był to śmiech nerwowy. W tej ruinie, to idź tam i włącz to z powrotem. Stara pewnie coś nacisnęła swoimi niezdarnymi łapami. Marek i Kinga, ubrani w kurtki narciarskie, wyszli z luksusowej willi. Było zimno. Podeszli do drzwi przybudówki. Marek szarpnął za klamkę. Zamknięte. Mamo, otwórz! Krzyknął, waląc pięścią w deski. Włącz nam prąd natychmiast! Drzwi uchyliły się powoli. W progu stanęła Helena. Nie wyglądała już na ofiarę. Miała na sobie stary, wełniany sweter, a w ręku trzymała parujący kubek herbaty. W przybudówce było ciepło. Stary piec typu koza, który stał w rogu, buzował wesoło ogniem. Czego chcecie? Zapytała spokojnie. Nie zgrywaj, idiotki! Wrzasnęła Kinga, próbując wejść do środka, ale Helena zablokowała jej drogę laską. Wyłączyłaś nam media. Włączaj to, bo wezwę policję. Proszę bardzo, odparła Helena. Możecie wzywać kogo chcecie, ale najpierw radzę spojrzeć na to. Podała im kopię mapy geodezyjnej. Widzicie tę czerwoną linię? Zapytała Helena, wskazując palcem. Dwadzieścia pięć lat temu, gdy dzieliliśmy działkę, twój ojciec, Marku, zrobił coś bardzo mądrego. Willa stoi na działce numer jeden, ale przyłącza studnia głębinowa, pompa i główna rozdzielnia prądu. Stoją na działce numer dwa, na tej, na której stoi ta rudera.
Kinga wyrwała jej papier. Jej oczy biegały po dokumencie. To niemożliwe. Przecież dom jest nasz. Dom tak, przytaknęła Helena. Ale media są moje. Nie przepisałam wam działki z przybudówką. Pozwoliliście mi tu zamieszkać, pamiętacie? Do przybudówki. Tak powiedziałaś wczoraj, Kingo, więc mieszkam i decyduję, co dzieje się na moim terenie. To szantaż, krzyknął Marek. Nie, synku, to kapitalizm. Skoro wyrzuciliście mnie z domu, który zbudowałam, uznałam, że nie będę już sponsorować wam życia. Wyłączyłam główny zawór i bezpieczniki. Mam do tego pełne prawo, to moja instalacja. To... Kinga poczuła, jak nogi się pod nią uginają. Bez prądu ich inteligentny dom był bezużyteczną kupą betonu i szkła. Pompa ciepła nie działała. Woda w rurach za chwilę zamarznie i rozsadzi instalację wartą dwieście tysięcy złotych. Czego chcesz? Zapytała Kinga, zaciskając zęby. Pieniędzy? Chcę szacunku, powiedziała Helena twardo. Ale na szacunek jest już za późno, więc porozmawiamy biznesowo. Godzinę później w zimnym salonie willi, przy świetle latarek z telefonów, siedział prawnik Heleny. Został wezwany przez starszą panią jeszcze w nocy. Kinga trzęsła się z zimna i wściekłości. Marek siedział ze spuszczoną głową. Sytuacja jest jasna, powiedział prawnik, kładąc na szklanym stole gruby plik dokumentów. Pani Helena jest wyłączną właścicielką infrastruktury przesyłowej na tym terenie. Do tej pory udostępniała państwu media na zasadzie, powiedzmy, rodzinnej uprzejmości. Skoro więzi rodzinne zostały zerwane wczorajszego wieczoru przez wyrzucenie mojej klientki, uprzejmość się skończyła. Prawnik przesunął dokument w stronę Kingi. Oto nowa umowa dzierżawy infrastruktury. Kinga spojrzała na kwotę i zachłysnęła się powietrzem. Pięć tysięcy złotych miesięcznie? Za sam dostęp do rur? Plus opłaty licznikowe? To zdzierstwo. To stawka komercyjna za tranzyt mediów prywatnych, odparł chłodno prawnik. Plus jednorazowa opłata za ponowne podłączenie, pięćdziesiąt tysięcy złotych. Płatne dzisiaj. Nie mamy tyle gotówki, krzyknęła Kinga. Wszystko poszło w remont. To przykre, odezwała się Helena, popijając herbatę z termosu, który przyniosła ze sobą. W takim razie radzę spuścić wodę z grzejników, bo w nocy ma być minus piętnaście. Pękną rury i zniszczą wasze włoskie podłogi. Kinga spojrzała na teściową. Po raz pierwszy w życiu nie widziała w niej słabej staruszki, ale potężnego przeciwnika. Zrozumiała, że przegrała. Jej pycha, jej pewność siebie, jej luksus. Wszystko zależało od jednego ruchu ręki tej kobiety. Marku, zrób przelew, szepnęła Kinga płacząc. I jeszcze jedno, dodała Helena wstając. Umowa zawiera klauzulę. Przybudówka zostaje wyburzona.
Ja wracam do swojego pokoju, tego dużego, z balkonem na południe. A wy, wy przenosicie się do pokoju gościnnego na parterze. Ale to nasza sypialnia, jęknęła Kinga. To mój prąd i moja woda, ucięła Helena. Wybór należy do was. Dziś Helena siedzi w swoim ulubionym fotelu, w ciepłym, jasnym pokoju. Pije herbatę z nowej filiżanki. Za ścianą słyszy ciche kroki synowej, która boi się podnieść głos. Kinga nauczyła się pokory w najtrudniejszy sposób, przez portfel. Willa jest piękna, ale jej prawdziwym fundamentem okazała się nie betonowa wylewka, lecz cierpliwość matki, która w końcu się wyczerpała. A teraz zadaj sobie pytanie, czy Helena postąpiła słusznie, stawiając tak twarde warunki własnemu synowi? A może matka powinna wybaczać wszystko, nawet takie upokorzenie? Jeśli uważasz, że Kinga dostała to, na co zasłużyła, naciśnij przycisk subskrypcji i zostaw łapkę w górę. Nasz cel to tysiąc nowych, sprawiedliwych widzów w tym tygodniu. Dołącz do nas. Napisz w komentarzu jedno słowo. Rachunek. Jeśli też byś wystawił fakturę za takie traktowanie. Widzimy się w kolejnej historii, gdzie karma wraca z podwójną siłą. Do usłyszenia.